W filmie pokażę sposób rozliczenia delegacji, w której podróż odbyła się samolotem. Wpisujemy miesiąc, w którym odbyła się delegacja, swoje imię i nazwisko, piszemy, że była to delegacja na przykład z Belgii do Polski oraz datę, od kiedy do kiedy ona trwała. Podajemy powód delegacji, a następnie rozpisujemy swoją drogę, pamiętając, żeby uwzględniać zawsze miasto, kraj, datę, godzinę oraz czynność, jaka została wykonana w danym mieście. Więc wpisujemy miasto wyjazdu, miasto, w którym rozpoczynał się lot i miasto, do którego przylecieliśmy, a następnie miasto docelowe. Podajemy, że były to na przykład trzy dni delegacji, a następnie analogicznie rozpisujemy drogę powrotną. Przy lotniskach, na przykład przy Warszawie, piszemy, że było to przekroczenie granicy i godzinę, kiedy rozpoczynał się lot. Przy Brukseli również piszemy, że było to przekroczenie granicy i godzinę, o której zakończył się lot.